What would you do if the life you love was suddenly shattered?
Co byś zrobił, gdyby twoje życie nagle legło w gruzach?
And the system you fought for didn't fight for you?
A system, który wspierałeś, nie chciał wesprzeć ciebie.
Civilian employee of the government. Tactical defense and C Q B instructor.
Jestem cywilnym pracownikiem rządu, instruktorem obrony taktycznej i walki w mieście.
Close quarter battle.
John Lomax had to go back to what he did best.
John Lomax wrócił do tego, co robił najlepiej.
I'll see you at home later.
Zobaczymy się w domu. Z powodu brutalnej zbrodni.
A brutal murder changed his life.
Hello? I, I stole your wallet.
Ukradłem ci portfel, ale tylko po to, żeby cię lepiej poznać.
Only so I could get to know you a little better.
Martin Kagan, you've been found guilty of murder in the first degree.
Martinie Kagan, zostałeś uznany winnym morderstwa pierwszego stopnia.
You'll be remanded to the state penitentiary for a force of electricity sufficient to cause your death to be coursed through your body until you're dead.
Przewieziemy cię do stanowego zakładu karnego, gdzie zostaniesz stracony na krześle elektrycznym. Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą.
May God have mercy on your soul.
No matter what these men do, they're still men, human beings, and they deserve their dignity.
Więźniowie nadal są ludźmi i zasługują na godne traktowanie.
Well, they deserve something.
Zasługują na coś zupełnie innego.
Dignity it ain't. I'm a very man.
Jestem chorym człowiekiem.
While his death row cellmates are being relocated to Fairview Security Center, convicted murderer Martin Kagan will receive a rare opportunity for a chance at a better life.
Gdy jego koledzy z bloku śmierci zostaną przewiezieni do zakładu Fairview, skazany za morderstwo Martin Kagan otrzyma rzadką szansę na poprawę swego losu.
You tie more bodies to him, the more he sounds nuts.
Uznają go za czubka i w końcu zwolnią.
Soon they'll just be death row inmates and guards.
Został tam tylko blok śmierci i paru strażników. Chcę zabić Kagana w więzieniu.
He, he's going after Kagan at the state prison. Taking out guys like Kagan.
Wyszkolono mnie właśnie do zabijania takich drani jak Kagan.
What I'm trained to do.
I byłeś w tym naprawdę dobry, John.
You were the best, John. You never should have quit.
Lomax was about to do what couldn't be done.
Lomax chciał dokonać niemożliwego.
I'm gonna walk right in.
Po prostu tam wejdę.
Go be a damn hero!
Wiem, że chcesz zostać bohaterem, ale to samobójstwo.
What is suicide, you hear me? Suicide!
Judge, jury, executioner.
Sędzia, ława przysięgłych, kat.
Jeff Speakman, the expert.
Jeff Speakman w filmie Expert.
When you can't get justice, get even.
Gdy nie wymierzono kary, wymierz zemstę.
I'm back.
Wróciłem.